Dzień dobry, kłaniam się, BELLATOR Maszyny Budowlane. Dzisiaj zima nas zaatakowała. Jak widzicie, równiarka się przydaje do różnych prac, między innymi do odśnieżania. Adaś tutaj dzielnie cały plac przed firmą odśnieżył i za chwilę pewnie zajmie się też pozostałymi częściami firmy. Potowarzyszymy mu chwilę. Ślad jest wyżłobiony. Zbyszek, Marcin, wszyscy odśnieżają, a ja się obijam. I tak to wszystko wygląda. Tomasz wyszedł <laughs> zdziwiony, że ja już tutaj, maszyny zasypane, wszystko stoi w śniegu. Ustawienie lemiesza i będziemy jechać ze śniegiem. H B M K daje radę. Maszyna już dla klienta przygotowana, no ale no, siła wyższa, trzeba ją wykorzystać. Zbychu, Tomasz pracują. A gdzie sanki? Na jakiejś tutaj mogliby pojeździć metalowej części na tym śniegu. No ale jest zero stopni, także to wszystko za chwilę będzie topnieć pewnie. No ale tak chcemy wam pokazać z samego rana firmę. Wszystko zasypane. No i pogoda naprawdę nieprzyjemna, no bo nie ma mrozu. Jakby ten mroz jeszcze był, to na pewno byłoby przyjemnie. Tutaj układarki, walce przeróżne. No i kruszarka tam w rogu stoi również przysypana śniegiem. Jeśli szukacie maszyn drogowych używanych do zakupu na wynajem, serdecznie zapraszamy do kontaktu. A jeśli interesują Was nowe kruszarki, przesiewacze, przenośniki, płuczki marki TESAB, również zapraszamy do kontaktu. No i oczywiście w ofercie także granulatory destruktu asfaltowego marki CAMS. To tyle na razie z zimowej Rudy Śląskiej. Trzymajcie się, dobrego dnia, popołudnia, wieczoru. Cześć.